No to jest oczywiście cyniczna uwaga, no bo w tym wypadku mogę, powiedzmy, jak to jest, nie wiem, jak to się mówi po polsku, have a cake and eat it too, czyli mieć tort i móc go zjeść jednocześnie, czyli mieć jednocześnie przyjemności i grzeszne życie i jednocześnie życie wieczne. No ale zwróć uwagę, że w tym wypadku Dorian mówi nam, że dla niego jest za późno. Czyli mimo tego, że miałby taką możliwość, co zresztą mu mówi Bazyli, bo mówi mu on, czyż nie powiedziano, że choćby grzechy twoje były jak szkarłat, ja je białymi uczynię jak śnieg. Czy nieważne jaka jest skala występku, i tak i tak jest szansa na odkupienie. Ale Dorian mówi, że za późno jest dla niego. Okej, to jest pierwszy aspekt. Czy on sam już postawił krzyżyk na sobie. Druga rzecz, i to moim zdaniem jest super, i może ten detal być łatwy do pominięcia, ale zwróć uwagę, że ten obraz, który stał się symbolem rozkładu duszy Doriana, który nosi wszystkie jego grzechy, zaczął wywierać na niego wpływ. To jest niesamowite. Zastanów się nad tym chwilę. Bo chodzi tutaj o to, że występki, jakie on miał, teraz prowadzą do tego, że popełnia on najgorszy możliwy czyn, czyli jakim jest zabicie kogoś. W tym wypadku nawet zabicie kogoś dobrego, nawet nie tak jak Raskolnikow, który powiedzmy zabił złą osobę. Nie, tu zabił jedyną pozytywną postać w tej powieści, nasz Dorian. Więc to, co jest fascynujące, że mamy ten istotny aspekt, który trochę mi przypomina fragmenty z Księgi Rodzaju, z Kaina i Abla, gdzie jest mowa o tym, że grzech cię kusi, a ty powinieneś nad nim panować. Tak jakby Bóg mówi do Kaina. W tym wypadku, uwagę, mamy ten, ten jawny, wizualny symbol grzechu, jakim jest obraz, który wywiera wpływ na Doriana. I Dorian popełnia morderstwo. To jest moim zdaniem super piękne, symbolicznie pokazane, co się dzieje z człowiekiem. Stajesz się tym, co praktykujesz. No i w tym wypadku właśnie tak jest z Dorianem. Robi on coraz gorsze rzeczy. Obraz coraz bardziej się zmienia i wraz z upływem czasu Dorian zaczyna słuchać, słyszeć podszeptów obrazu, czyli ten mroczny aspekt jego duszy zyskuje autonomię i wywiera na niego wpływ.